Uważajcie! Przepraszam, śpieszymy się na imprezę. Na jaką imprezę? To jeszcze jest dzień Boże! Będzie beznadziejna. Chodź z nami. W porządku. Och, jeszcze gorzej być nie może. Boże, wiedziałam, że będzie okropnie, ale nie, że aż tak. Och. Wiedziałam, że ją zwabimy. <laughs> Zrobimy wszystko, żeby ją wkurzyć. Ciąg dalszy nastąpi.